Szanowni Państwo, wraz z wyborem Prawa i Sprawiedliwości Polacy wybrali pewien model państwa. Państwa aktywnego, państwa, które służy interesom ludzi, które działa w sytuacjach zwłaszcza trudnych, w sytuacjach, kiedy mamy niepogodę gospodarczą. A z taką sytuacją mamy właśnie do czynienia teraz. I dlatego to jest czas na państwo aktywne, to jest czas na państwo, które wypracowuje nowe dochody po to, aby móc przeznaczyć je na wsparcie dla tych, którzy są w jesieni życia, na wsparcie dla naszych seniorów. I oczywiście to jest inny model państwa niż państwo liberalne. Państwo, które w czasach Platformy Obywatelskiej ani nie miało środków na trzynastkę, ani na czternastkę, ani na rzeczywiście szeroką politykę wsparcia dla seniorów, tudzież inne cele finansowe, o których jeszcze za chwilę powiem. I szanowni państwo, oni, liberałowie, powiedzą za chwilę, że to jest rozdawnictwo, że czternastka, którą dzisiaj przyjmujemy na rządzie, to rozdawnictwo. A ja powiem, że to jest staranie o godność. Oni powiedzą, że nas na to nie stać. No fakt, kiedy oni rządzili, to nie było nas na to stać. Oni powiedzą, że państwo powinno być nocnym stróżem, nie wtrącać się. A ja powiem, że państwo powinno być państwem z sercem. Z sercem dla tych, którzy najbardziej tej pomocy potrzebują. I dlatego cała organizacja życia naszego państwa, naszego społeczeństwa uwzględnia potrzeby tych najbardziej poszkodowanych. Mamy do czynienia z działaniami po stronie finansowej, które już przeprowadziliśmy. To jest emerytura bez podatku do 2,5 tysiąca złotych. To jest obniżka podatku najpierw z 18 na 17%, a teraz z 17 na 12 od 1 lipca. Czyli znowu wzrost emerytury netto dla wszystkich emerytów, dla wszystkich rencistów. Ale także trzynastka i ta czternasta emerytura, o której dzisiaj tutaj w Świerczach w niedaleko Pułtuska mówimy. Szanowni Państwo, mamy czas szczególny, czas, kiedy Putin zaatakował Ukrainę, Rosja w sposób barbarzyński dopuszcza się zbrodni wojennych i mamy też do czynienia z perturbacjami na rynku surowców. O tym rozmawialiśmy dzisiaj tutaj z rolnikami, z seniorami w gminie Świercze. I na pewne rzeczy mamy wpływ i je wykonaliśmy. To są obniżki VAT na żywność do zera. Z naszego budżetu, bez specjalnych zgód, nie czekaliśmy na te zgody. A nawet obniżka VAT z 23 na 8% na paliwa.
Nie mamy na to zgody. Być może nas za to kiedyś Unia Europejska będzie chciała ukarać, że tak odważnie pomagamy naszym obywatelom. Ale te turbulencje gospodarcze są rzeczywiście bezprecedensowe. One są bardzo głębokie, głęboko sięgające w tkankę gospodarczą i uderzające również w model gospodarczy wielu przedsiębiorców. To dlatego także na poziomie państwa staramy się zapewnić, żeby były środki na wsparcie dopłat do nawozów i wszystkie inne potrzeby dla rolników i dla przedsiębiorców, które musimy i powinniśmy dzisiaj zabezpieczyć w tym trudnym gospodarczo czasie. Szanowni Państwo, szaleje na świecie putinflacja. Inflacja wywołana przez Putina. Dlatego wszystko, co robimy, to także staranie o łagodzenie skutków tej inflacji. Tej, o której Joe Biden, prezydent Stanów Zjednoczonych, mówi, że główny wpływ na nią miała wojna na Ukrainie, wzrost cen surowców energetycznych. To samo się dzieje w całej Europie. Szanowni Państwo, dla seniorów wiadomo, co jest najważniejsze. Jak najlepsza służba zdrowia, godne, coraz bardziej godne emerytury, ale także to, na co kładziemy nacisk. W takich klubach jak tutaj, Klub Seniora w Świerczach, żeby czas życia, jesień, które nazywamy jesienią życia, był jak najbardziej aktywnym czasem. I tak długo, jak rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie rządził, będziemy starali się o jak najlepsze emerytury, jak najbardziej godne emerytury, godne życie, aktywne życie naszych seniorów. Warto zapytać na koniec, szanowni państwo, komu zaufacie? Komu zaufacie, zwłaszcza na trudny czas? Czy liberałom z Platformy Obywatelskiej i Donaldowi Tuskowi, który o seniorach mówił moherowe berety? Czy liderowi Prawa i Sprawiedliwości Jarosławowi Kaczyńskiemu, który po prostu dla wszystkich seniorów ma serce na dłoni i stara się zrobić wszystko, żeby nasza formacja rzeczywiście służyła tym, którzy najbardziej tego potrzebują.
Dziękuję, panie premierze. Teraz o zabranie głosu poproszę pana wiceprezesa Rady Ministrów, ministra rolnictwa i rozwoju wsi Henryka Kowalczyka.
Panie premierze, pani minister, szanowni państwo. Pan premier wspomniał o pomocy dla rolników. Rzeczywiście rolnictwo jest w bardzo trudnym położeniu. To między innymi z powodu wojny w Ukrainie, wojny rozpętanej przez Rosję, wzrosły ceny gazu. To powoduje ogromny wzrost cen nawozów, stąd Wzrost cen żywności, zbóż i stąd polski rząd z taką wielką determinacją podjął wyzwanie wyrównania kosztów i dopłaty do nawozów. To jest kwota, która jest historyczna, kwota nienotowana <clears throat> do tej pory, kwota prawie 4 miliardy złotych z polskiego budżetu. Z polskiego budżetu kwota, która dla każdego rolnika <clears throat> jest mniej więcej kwotą połowy płatności bezpośrednich. Jest 500 złotych do hektara. To oczywiście jest ogromna pomoc, co nie znaczy, że nie wzrastają inne koszty związane z wojną w Ukrainie. Ale tutaj rząd polski bardzo aktywnie, obniżając podatek VAT, obniżając akcyzę, rekompensując pewne koszty, stara się łagodzić skutki tej inflacji. To jest bardzo aktywna polityka rządowa. W tej chwili rolnicy niemieccy zazdroszczą już polskim rolnikom, nawet piszą skargi do Komisji Europejskiej, że oto polskim rolnikom powodzi się lepiej, rząd im pomaga dużo aktywniej, oni czują się pokrzywdzeni. Doczekaliśmy takich czasów. <clears throat> Ale rolnicy to oczywiście nie tylko ci, którzy są aktywnymi rolnikami, to są ci, <clears throat> którzy też oczekują na emerytury. Przed kilkoma tygodniami parlament przyjął ustawę o tym, że rolnicy mogą przechodzić na emeryturę bez konieczności przekazywania gospodarstwa. To jest właściwie realizacja tej sprawiedliwości dziejowej. Tak jak inne zawody. Każdy emeryt w innym zawodzie może pracować, pobierając emeryturę. Rolnicy do tej pory tego robić nie mogli. Od 1 lipca będą mogli przechodzić na emeryturę i oczywiście pracować, jeśli będą chcieli. Ja życzę, aby mieli następców i żeby to następcy pracowali, a emeryci wypoczywali. Wypoczywali aktywnie, choćby w takim, spotykając się w takim klubie seniora, jak tutaj w gminie Świercze. Zresztą seniorzy w gminie Świercze są bardzo aktywni. Stowarzyszenie Świerczewianka funkcjonuje od wielu, wielu lat. Wiele razy się z nimi spotykałem i środki finansowe, które są na kluby seniora, tylko wzmacniają tą aktywność. Ale oczywiście przed nami jeszcze wiele pracy, między innymi porządkowanie reformy emerytalnej dla rolnictwa, porządkowanie tych emerytur, które nabywają osoby pracujące i w rolnictwie, ale też pracujące poza rolnictwem, czyli mają płacone różne składki do ZUS-u i do KRUS-u. Tą pracę w tej chwili z panią minister Maląg wykonujemy, <clears throat> aby od 1 stycznia To już dobrze, ten zbiegi emerytalne dobrze funkcjonowały. Szanowni Państwo, praca na roli to oczywiście jest praca bardzo mocno uzależniona od warunków atmosferycznych. Już dzisiaj są symptomy bardzo znaczącej suszy. Ja mam nadzieję, że ta susza głęboko nie sięgnie rolników, ale tu na to nikt nie ma wpływu. Dlatego też wprowadziliśmy system ubezpieczeń upraw rolnych z ogromnymi dotacjami. To jest dotacja 65% do składki ubezpieczeniowej, 35% składki płaci rolnik. Są oferty ubezpieczeń również od suszy przez zakłady ubezpieczeniowe. Zachęcam wszystkich rolników, aby jeszcze, można powiedzieć, w ostatniej chwili podjęli decyzję o ubezpieczeniu, bo nie wiemy, jaki będzie rok, jeśli chodzi o warunki klimatyczne, warunki pogodowe, więc ta szansa, wystarczająca ilość pieniędzy, żeby ubezpieczyć wszystkie uprawy, które zabezpieczył rząd premiera Mateusza Morawieckiego w tym roku na dotacje do ubezpieczeń upraw rolnych, powinno być dobrze wykorzystane, po to, że jeśli nas dotknie klęska choćby suszy, żebyśmy mogli w sposób godny wypłacić rolnikom należne odszkodowania. To jest niezwykle ważne. Ja apeluję jeszcze raz o aktywność w tym zakresie, o ubezpieczenie upraw rolnych. Być może susza będzie. Chcielibyśmy, aby jej nie było, ale nigdy tego przewidzieć nie można, więc zachęta do kolejnego działania, jeśli chodzi o rolników. Środki finansowe są wystarczające. Myślę, że aktywna polityka rządu polskiego wobec rolnictwa jest widoczna. Wielu rolników to nam zazdrości, jak wspominałem, i to jest widoczna ta polityka, widoczna troska o polskie rolnictwo, o emerytów, o seniorów, którzy przechodzą na emerytury rolnicze. Stąd między innymi ogromna wdzięczność za to, że będzie i trzynastka, i czternastka dla rolników. Dla rolników wszystkich będzie emerytura czternasta. Ona jest uzależniona od wielkości dochodów, ale emeryci rolnicy wszyscy otrzymają emeryturę, 14. emeryturę, więc to jest kolejna pomoc w tych trudnych czasach, nie ukrywajmy. Trudne czasy inflacyjne, niepokój, wojna w Ukrainie powoduje, że jednak te czasy są bardzo trudne, ale aktywność polskiego rządu pozwala bezpiecznie te trudne czasy przejść. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu minister Rodziny i Polityki Społecznej Marlenę Maląg.
Szanowni panowie premierzy, szanowni państwo. Solidarność międzypokoleniowa, jakże to piękne słowa, ale dla rządu Prawa i Sprawiedliwości to nie są słowa, to są czyny. Nasi poprzednicy, Platforma Obywatelska, przede wszystkim ich opieka nad seniorami to był wysoki wiek emerytalny i niskie emerytury.
My z tej drogi nie, my na tej drodze nie jesteśmy. My przede wszystkim rozpoczęliśmy od 2015 roku przywrócenie wieku emerytalnego, 60 lat dla kobiet, 65 lat dla mężczyzn i oparliśmy swoją politykę senioralną na takich dwóch silnych filarach. Wsparciu finansowym, aby godność naszych seniorów jesieni życia byli jak najbardziej zadowoleni, zaopiekowani, bezpieczni, ale także, aby aktywność seniorów była jak największa. Jeżeli spojrzymy na to zabezpieczenie finansowe, to przede wszystkim godne waloryzacje rent i emerytur, na stałe już wpisana 13. emerytura, rosnąca przeciętna emerytura, ale także właśnie ta 14. emerytura, tak ważna dla pana premiera Mateusza Morawieckiego i tak ważna dla pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, abyśmy przede wszystkim te osoby, które wsparcia potrzebują, to wsparcie otrzymały. I dzisiaj właśnie na posiedzeniu Rady Ministrów będziemy tą ustawę omawiać. Ustawa 14. emerytura będzie w tym roku już obowiązywała od miesiąca sierpnia, a więc od miesiąca sierpnia ruszą pierwsze wypłaty. Nasi kochani seniorzy nie muszą składać żadnych wniosków. Odpowiednie organa rentowe będą wypłacały to świadczenie w terminie wypłaty świadczenia emerytalno-rentowego. Wysokość to wysokość minimalnej emerytury, a więc 1338 zł i 44 grosze. Tak samo dla wszystkich osób, które pobierają to świadczenie, które uprawnienia mają na dzień 31 lipca tego roku do pobierania świadczeń emerytalno-rentowych, tą 14. emeryturę będą otrzymywać. Szacujemy, że około 9 milionów naszych emerytów i rencistów to świadczenie otrzyma, a więc wprowadzamy też kryterium dochodowe 2900 zł, ale wprowadzamy również mechanizm złotówka za złotówkę. Co to oznacza? Że jeżeli będzie przekroczenie, emerytura będzie wyższa niż 2900 zł, to od 14. emerytury będzie odpowiednie pomniejszenie. Także przede wszystkim, tak jak i w ubiegłym roku, jest to odpowiedź na to, aby wesprzeć naszych seniorów, aby przede wszystkim seniorzy tą jesień życia mieli godną. Sytuacja, która jest spowodowana najpierw pandemią, teraz wojną wywołaną przez Putina, powoduje, że przede wszystkim musimy wspierać te osoby, które wsparcia potrzebują. Dlatego tarcza antyinflacyjna, tarcza antyputinowska, wsparcie dla tych osób, które mają kredyty i ta 14. emerytura jest tym też wsparciem dla naszych kochanych seniorów.
To wsparcie kosztuje przede wszystkim, jest taką inwestycją, która jest około 12 miliardów złotych. Jeżeli spojrzymy na środki tylko tegoroczne, na 13., 14. emeryturę, to jest ponad 25 miliardów złotych. W tych trudnym czasie te środki się znajdują, dlatego że one są potrzebne dla wsparcia seniorów. I tak jak już tu panowie premierzy mówili, aktywność seniorów, bo aktywność jest bardzo ważna, dlatego mamy programy związane z tworzeniem domów i klubów seniora, z programami dla organizacji pozarządowych Aktywni Plus, aby seniorzy mogli aktywnie spędzać czas. Każdego roku 100 milionów złotych na te dwa programy przeznaczamy. Powstają takie piękne domy i kluby seniora, które służą przede wszystkim kochanym seniorom. Mamy ich już w Polsce ponad 1100. Kolejne powstaną w tym roku. Szanowni Państwo, 14. emerytura niedługo stanie się faktem. Dzisiaj będziemy o niej rozmawiali na rządzie, ale przede wszystkim to jest kolejne wsparcie w ramach realizacji naszej polityki skierowanej na drugiego człowieka, naszej solidarności międzypokoleniowej i odpowiedzialności za drugiego człowieka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani minister. Teraz przechodzimy do części z pytaniami. Przypominam o zasadzie jedno pytanie na jedną redakcję. Bardzo proszę.
Piotr Witkowski, Polsat News. Panie premierze, czy rząd rozważa przedłużenie obowiązywania obniżonej stawki VAT na żywność i paliwo? I chciałem zapytać także o forum ekonomiczne w Davos, które się zaczyna za kilka dni. Świat będzie szukał tam recepty na problem inflacji. Pan się tam wybiera. Z jakim przesłaniem i z kim pan się tam spotka, panie premierze?
Szanowni Państwo, rozważamy oczywiście przedłużenie całej tarczy antyinflacyjnej lub jej części. Proszę zwrócić uwagę, że niektórzy komentatorzy, politycy krytykują tę tarczę w związku z tym, że ona dokłada ileś punktów procentowych do inflacji. Ja patrzę na to inaczej. W sytuacji, kiedy mamy tak szerokie potrzeby ze strony ludzi, ze strony zwykłych polskich obywateli, musimy chronić ich maksymalnie. I dopiero w momentach, w których inflacja będzie w trendzie wypłaszczonym bądź spadkowym, a wynagrodzenia będą rosły cały czas, można mówić o tym, żeby zmniejszać poszczególne elementy tarczy antyinflacyjnej. A więc podsumowując, decyzje jeszcze nie zapadły, ale jest wysoce prawdopodobne, że przedłużymy albo całą tarczę, albo większość z jej istotnych elementów.
Co do spotkań w Davos na forum międzynarodowym, spotykam się tam z liderami największych światowych korporacji, między innymi Intela, Google'a. Będziemy rozmawiali o tym, w jaki sposób przyciągnąć do Polski kolejne wysoko zaawansowane inwestycje. Ale będziemy także rozmawiali o tym, jak złagodzić wielkie napięcia inflacyjne wywołane przez Putina. Ci liderzy międzynarodowi nie mają żadnych wątpliwości, tak samo premierzy i prezydenci, że inflacja jest dziełem głównie Putina i wzrostu cen surowców na rynkach międzynarodowych. W Davos będziemy dyskutowali, co można z tym zrobić. I stąd również nasze zmiany w polityce energetycznej, czyli oszczędności gazu, oszczędności różnych węglowodorów, zwłaszcza zmniejszenie kupowania węglowodorów przez całą Unię Europejską. Tutaj Polska, jak wszyscy Państwo wiecie, jest liderem w wzywaniu naszych przyjaciół z Unii Europejskiej do zakończenia zakupów ze strony Rosji, ale to wszystko wymaga pewnego rodzaju koordynacji, jedności na poziomie Unii Europejskiej, a w związku z tym również czasu. My byliśmy nieco bardziej przewidujący niż inni. Zbudowaliśmy gazociąg bałtycki, terminal gazowy w Świnoujściu, budujemy terminal czy połączenia pod terminal pływający w Zatoce Gdańskiej i dzięki tym połączeniom, jak również interkonektorom, będziemy i już jesteśmy bezpieczni z punktu widzenia dostaw gazu. To są, szanowni państwo, wszystkie zjawiska, którymi martwią się i które trapią wszystkich liderów na całym świecie i o nich właśnie będę rozmawiał w Davos za kilka dni.
Dziękuję. Proszę kolejną redakcję.
Dzień dobry, Michał Makowski, Radio Z. Panie premierze, szykują się pierwsze odwołania od sankcji nałożonych przez MSWiA. Na przykład szwajcarska firma Medmix, która ma zakład produkcyjny w okolicach Wrocławia, chce się odwołać. Mówi, że aktywa rosyjskiego oligarchy zostały zamrożone kilka lat temu, a sama przekazała ponad 1 000 000 złotych na pomoc Ukrainie. Chciałem zapytać, w jaki sposób weryfikowano firmy, które znalazły się na liście sankcji? Jaka będzie procedura odwoławcza? I jeszcze chciałem dopytać, czy rząd pracuje nad podatkiem od pustych mieszkań?
Rząd nie pracuje nad podatkiem od pustych mieszkań, a co do pierwszego pytania, to mogę powiedzieć, że tutaj przede wszystkim, szanowni państwo, mamy do czynienia, jeszcze wrócę do tego chwileczkę drugiego, bo wiem, że są takie komentarze dotyczące pustostanów i to na pewno do tego pan redaktor nawiązywał. Chcę powiedzieć tak, że nad podatkiem od pustostanów nie pracujemy, ale zastanawiamy się nad tym, co zrobić z firmami, z funduszami, które kupują na przykład po 100 albo po 500, po 1000 mieszkań.
Co się potem dzieje na rynku? Są nawet takie, tak mi przynajmniej przekazano, że nawet do 1000 mieszkań rzeczywiście jest kupowanych. I w związku z tym należy zadać pytanie, czy jak firma, bogata jakaś firma z zachodu, prawda? Bo to zwykle są firmy z zachodu, fundusz na przykład skandynawski kupił kilkaset mieszkań i przetrzymują te mieszkania, ceny rosną, nikt się do nich nie wprowadza. Czy to jest sytuacja normalna? A więc nad tym się zastanawiamy. To chciałem jeszcze uzupełnić. Natomiast co do pierwszego pytania pana redaktora, to weryfikacja wszystkich firm, które pojawiły się na liście sankcyjnej, odbywała się w sposób stosunkowo prosty. To znaczy sprawdzaliśmy, czy osoby, które są oligarchami, które są na liście sankcyjnej Unii Europejskiej bądź Stanów Zjednoczonych, są właścicielami tych firm. I jeżeli były przynajmniej częściowo właścicielami tych firm, albo miały te osoby również możliwość kontrolowania tych firm, to te firmy znalazły się na liście sankcyjnej. Ale jest, tak jak pan redaktor powiedział, procedura odwoławcza, bo być może zdarzyło się tak, że one były do całkiem niedawna, te osoby z listy sankcyjnej, czyli oligarchowie rosyjscy, mówmy w uproszczeniu w ten sposób, były posiadaczami tych firm, ale już dzisiaj nie są. Więc w takiej sytuacji poprzez procedurę odwoławczą można zastanowić się nad każdym z takich przypadków. Ale też, szanowni państwo, nie oszukujmy się. Proces walki o powrót do normalności, proces walki z brutalną rosyjską, postsowiecką machiną wojenną to nie jest proces bezkosztowy. Zdarzają się takie przypadki, gdzie było w miarę normalnie funkcjonujące albo całkiem normalnie funkcjonujące przedsiębiorstwo, ale jednak okazywało się, że z tyłu właścicielem był oligarcha rosyjski. I właśnie dlatego trzeba było zareagować, właśnie dlatego wprowadziliśmy te zdecydowane zasady, aby walczyć z rosyjskimi oligarchami i ich wpływami tam, gdzie tylko Polska jest w stanie to uczynić.
Dziękuję. Proszę o kolejne pytanie.
Dzień dobry, Zuzanna Bieńkowska, TVN24. Panie premierze, pytanie dotyczące ostatnich kontrowersji związanych z handlem nieruchomościami związanymi z BZWBK. To znaczy, czy w momencie, kiedy pan był prezesem Banku Zachodniego WBK, czy miał pan jakiś wpływ, podejmował jakieś decyzje związane ze sprzedażą nieruchomości należących do banku? No i przy okazji jeszcze to ponowne pytanie o upublicznienie majątku pana żony. Czy taka decyzja po prostu w momencie tym nie byłaby pomocna przy rozwianiu jakichś wątpliwości?
Szanowni Państwo,
Dziękuję bardzo.
muszę powiedzieć, że trochę zaczyna brakować mi czasu na czytanie tego typu opowieści, czy raczej bardzo karkołomnych konstrukcji dotyczących tego, co zrobił ktoś, kogo rzekomo znam, albo może kogo w ogóle nie znam, ale kto spotkał kogoś, kogo kiedyś znałem, ale może nie znałem, albo może spotkałem 15 lat temu.
Bo tego dotyczy artykuł redaktorów. Jest to artykuł pełen dość piramidalnych insynuacji i konstrukcji, a ponieważ pytanie pani redaktor dotyczyło banku, to właśnie dokładnie poradziłbym, żeby przeczytać wczorajsze oświadczenie Banku Santander dotyczące tego, kto i w jaki sposób podejmuje decyzje w dużej korporacji, korporacji kierującej się zasadami ładu korporacyjnego, dotyczące sprzedaży nieruchomości. Myślę, że tam wszyscy ludzie, którzy mają chociaż odrobinę dobrej woli, znajdą prawdę na temat tego, jak taki proces wygląda.
Dziękuję bardzo. Proszę o ostatnie pytanie.
Dzień dobry, Karol Kostrzewa, Polska Agencja Prasowa. Panie premierze, chciałem zapytać o oprocentowanie lokat. Po apelach rządu banki podniosły te oprocentowania jednak do poziomu 3 do 6%. Czy w kontekście ponad 12% inflacji jest to pańskim zdaniem wystarczająca podwyżka, czy jednak będzie pan kontynuował starania, być może będą jakieś rozwiązania legislacyjne, aby to oprocentowanie podnieść? I przy okazji dużo było dzisiaj mowy o inflacji. Kiedy ten szczyt inflacyjny może nastąpić i na jakim poziomie? Dziękuję bardzo.
Trudno jest przewidzieć, kiedy będzie szczyt inflacyjny. My kierujemy się tutaj prognozami instytucji międzynarodowych, a w szczególności naszej instytucji krajowej, Narodowego Banku Polskiego. Obecne przewidywania są takie, że w drugiej połowie tego roku ten szczyt powinien wystąpić, ale szanowni państwo, to wszystko zależy też od sytuacji międzynarodowej. Jeżeli kryzys na Ukrainie będzie się pogłębiał, jeżeli wzrost cen surowców będzie nadal przekładał się na coraz wyższe ceny wszystkich produktów, to inflacja może potrwać. Ale też mam nadzieję taką, jaką właśnie wyczytałem z analiz NBP i instytucji międzynarodowych, że ten szczyt nastąpi w drugim półroczu tego roku. Szanowni Państwo, wezwałem prezesów banków do tego, żeby zaczęli podwyższać oprocentowanie lokat, depozytów, rachunków bieżących. I nadal ich do tego wzywam. Niektóre instytucje finansowe poszły za moim apelem. Te oprocentowania już nie są 0,1 albo 1%, tylko wyższe. Ale czy wystarczające na ten poziom inflacji? Cały czas nie. I dlatego państwo polskie pokazuje tutaj możliwości oszczędnościowe, możliwości inwestycyjne dla Polaków, które chronią przed inflacją. To są obligacje antyinflacyjne. Zaproponowaliśmy takie obligacje, które już są dostępne. Nie trzeba na nie czekać. One już są dostępne. Poszerzamy sieć dystrybucji. Między innymi po to właśnie, żeby z jednej strony utrzymać zasady wolnego rynku i nie zmuszać banków do jakichś zmian cenowych, bo ingerencja w procesy cenowe jest zawsze ingerencją o charakterze miecza obosiecznego, ale z drugiej strony, żeby stymulować ten wzrost. I to się dzieje coraz bardziej. I do tego udało się już doprowadzić, ale wierzę, że poprzez ten dobry przykład, jaki pokazuje Ministerstwo Finansów i podniesienie oprocentowania obligacji, doprowadzimy także do wzrostu oprocentowania lokat i depozytów w jeszcze większym wymiarze.
Dziękuję. Na tym kończymy dzisiejszą konferencję prasową. Dziękujemy za przybycie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu.